Cześć, witam w kolejnym odcinku naszego kursu. W naszej aplikacji mamy już możliwość tworzenia stron. Możemy te strony edytować, możemy wyświetlać szczegóły, możemy je usuwać, a nasze strony wykorzystują coś takiego jak pasek boczny, sidebar. I teraz dodamy sobie ten sidebar do naszej aplikacji i zaczniemy od dodania tabeli dla naszego sidebar. Czyli klikamy sobie Tables, Add New Table i teraz pole I D zostawiamy tak jak jest, I D not null primary key i następne pole to będzie body. Będzie to pole, które będzie przechowywać zawartość naszego sidebara i będzie to oczywiście varchar max, no bo to musi być duże pole, bo tam będziemy mogli przechowywać dużo treści, tak jak w przypadku body dla naszych stron pages. Dobrze, to teraz jeszcze zmienimy sobie nazwę. To zamkniemy. Zmienimy sobie nazwę table sidebar. Sidebar, tak? I klikniemy update, aby nasza tabela została utworzona. I teraz update database i zostanie utworzona nasza tabela. Dobrze, nasza tabela została utworzona z sukcesem, także możemy sobie to zamknąć. Możemy to zamknąć, możemy odświeżyć nasze tabele i widzimy, mamy table sidebar i nasze pola I D i body. OK. Możemy sobie zobaczyć naszą tabelę show table data. Widzimy, mamy I D, nadamy I D identyfikator jeden, bo nie zrobiliśmy, żeby była autoinkrementowana, i w body możemy sobie nadać ciało naszego sidebara. Napiszmy sobie sidebar body. To tak na razie. Dobrze, możemy sobie to zamknąć. Mamy, że tak powiem, utworzony nasz sidebar, który wykorzystują nasze strony. Albo mają sidebar, albo nie mają, w zależności od tego, co zaznaczymy. Dobrze, jak mamy utworzoną tabelę, to teraz możemy sobie utworzyć, mamy utworzoną tabelę dla naszego sidebara, to teraz możemy sobie utworzyć D T O dla naszego sidebara. Oczywiście w folderu models, w folderu data, tu mamy page D T O i teraz tak jak mamy page D T O, dodamy sobie sidebar D T O. Klikamy data prawym, naciskamy add new class i teraz nazwiemy sobie to sidebar D T O.
Sidebar D T O, klikamy Add. Visual Studio dodał nam klasę Sidebar D T O i teraz sobie ustawimy nasze właściwości. Oczywiście integer i to jest I D, bo mamy I D, tak. I drugą właściwość to jest typu string i to jest oczywiście body, czyli ciało, ciało naszej, naszego sidebara. Dobrze, oczywiście I D poinformujemy entity, że to jest klucz główny. OK, tak. Oczywiście musimy dodać using, przestrzeń nazw do component model data annotations, tak. I następnie poinformujemy, że nasza tabela nie nazywa się sidebar D T O, tylko nazywa się oczywiście tak, jak ona się tutaj będzie nazywać, czyli T B L sidebar. Czyli musimy tutaj napisać table, table, a tutaj to kasujemy, co to się dodało, table i nazwa jest T B L sidebar. Tak? I oczywiście tutaj również musimy dodać brakujący using. Tak? Te nieużywane usingi możemy usunąć i możemy zapisać nasze D T O. Mamy D T O, które będzie przechowywać informacje odnośnie sidebar. OK. Dobrze, mamy nasze sidebar D T O, to teraz musimy zmodyfikować nasz kontekst, aby w naszym kontekście dodać tabelę odnośnie naszego sidebara. Możemy sobie na przykład to skopiować najszybciej i tylko zmieniamy tutaj D T O z page na sidebar D T O i tutaj będzie nasz sidebar. Sidebar. OK. Teraz możemy zapisać nasz D B context. Dobrze, to teraz następną rzeczą, którą sobie utworzymy, to nasz view model. Jak mamy view model do page view model, to teraz dodamy sobie sidebar view model. Zaznaczamy pages, klikamy prawym, robimy add class i dodajemy klasę sidebar view model. Sidebar view model, klikamy OK. Dobrze, została dodana klasa. Teraz dodamy sobie właściwości. Oczywiście to będzie integer I D, a druga to będzie oczywiście string body. Tak. OK. Dobrze, to teraz do naszego view modelu, tak jak robiliśmy to w przypadku stron, tak samo tutaj dodamy sobie konstruktor. Jeden konstruktor bezparametrowy oraz dodamy sobie drugi konstruktor. Drugi konstruktor będzie przyjmował sidebar D T O. On może sobie od razu skopiujemy tą nazwę, żeby się nie pomylić. Sidebar D T O, dodamy sobie odpowiedni using. Tak. To będzie wiersz danych. I tutaj, tak jak tam, będziemy sobie po prostu przypisywać I D równa się row I D, tak, i body, nie bool, body równa się row body, abyśmy nie musieli tego przypisywania robić tam, na przykład w kontrolerze, tylko po prostu przekażemy D T O i nam automatycznie wszystkie właściwości przypisze do view modelu. OK. Również możemy sobie usunąć nieużywane usingi. Możemy zapisać. Mamy gotowy również nasz, nasz sidebar view model. Dobrze, skoro mamy tabelę w bazie odnośnie dla naszego sidebara, mamy sidebar D T O, dodaliśmy do naszego kontekstu tabelę sidebar i mamy sidebar view model, to teraz możemy sobie już przejść do naszego page controllera i dodać metodę, która będzie odpowiedzialna za edycję naszego sidebara. Przejdźmy sobie tutaj poniżej i dodajmy sobie metodę do edycji formularza. Korzystamy z snippeta M V C Action, tak? Dobrze, dodamy sobie tutaj komentarz, że to jest metoda get. Oczywiście adres to będzie admin, admin pages i action name. Action name sobie to zmienimy, to będzie edit sidebar oczywiście. Edit sidebar i to sobie tutaj kopiujemy adresu. Dobrze. Mamy naszą metodę, to teraz ją sobie oprogramujemy. Dobrze, a więc na początku zadeklarujemy sobie nasz view model, nasz sidebar view model. Tutaj sobie dodamy komentarz. Deklaracja sidebar view model i tutaj sobie go zadeklarujemy. Sidebar view model to będzie nasz model. Dobrze, skoro mamy zadeklarowany nasz view model, to teraz potrzebujemy kontekstu, D B context. Użyjemy go również w usingu, tak jak zawsze. I teraz będziemy sobie deklarować nasz D B context. D B równa się new D B. Tak. I w usingu pierwsze, co będziemy robić, to musimy pobrać naszego sidebara. Czyli dodamy sobie komentarz. Pobieramy sidebar D T O. Sidebar D T O i tutaj sobie go pobierzemy. To najpierw sobie utworzymy zmienną sidebar D T O, to będzie nasze D T O i tutaj będziemy do tego D T O pobierać z naszego kontekstu oczywiście sidebar. Sidebar, czyli oczywiście find, żeby go znaleźć i tutaj nie będziemy przekazywać I D, tylko będziemy podawać numer jeden, bo w tej chwili mamy dodany jeden sidebar i zawsze będziemy korzystać z tego jednego sidebara w naszej aplikacji i będziemy go, jeżeli będziemy chcieli go zmienić, to będziemy go edytować, ale zawsze pasek boczny będziemy chcieli, żeby mieć, miał stałą jakąś zawartość. Oczywiście później będziemy mogli dodać drugi i trzeci, ale na tą chwilę będziemy korzystać z jednego paska bocznego, który będzie stały dla naszych wszystkich stron. Ewentualnie będziemy go mogli edytować dzięki tej metodzie, co teraz robimy. I jak będziemy go sobie edytować, to będziemy zmieniać ten, to, co będzie prezentowane w tym pasku bocznym, ale ten pasek boczny będzie wszystki dla nas, będzie taki sam dla naszych wszystkich stron. Także wystarczy, że będzie jeden sidebar. Jak będziemy go chcieli zmienić, to możemy go zmodyfikować. Nie musimy dodawać drugiego. Oczywiście możemy dodać drugi, ale na razie będziemy korzystać tylko z jednego. Tak więc tutaj hardkodujemy sobie jeden, bo mamy ten jeden sidebar i o ten nam sidebar chodzi. No i następnie co zrobimy? No to zainicjalizujemy nasz model. Inicjalizacja modelu. Modelu, czyli model. I tutaj sobie wywołujemy konstruktor new sidebar vModel i przekazujemy D T O i to wszystko. A to, co pobraliśmy z bazy, te D T O, przekazujemy do konstruktora sidebar ViewModel, a jak wiemy, sidebar ViewModel konstruktor, jak dostanie D T O, to zainicjuje wszystkie pola, czyli nie musimy tutaj już nic więcej robić i to jest bardzo piękne. No i tutaj oczywiście zwracamy widok, a do widoku przekazujemy oczywiście model.
Możemy zapisać. Także teraz możemy dodać widok do edycji naszego sidebara. Czyli klikamy prawym Add View i oczywiście nazwa będzie Edit Sidebar. Wykorzystamy sobie template do edycji, tak jak w przypadku stron. Model to naszym modelem będzie oczywiście Sidebar View Model i oczywiście użyjemy naszego layoutu i klikamy Add, aby dodać widok do edycji naszego sidebara. Dobrze, mamy dodany widok i teraz tak. Oczywiście nie ma tu dużo kodu. Wprowadzimy potrzebne modyfikacje. Oczywiście tytuł nie chcemy Edit Sidebar, tylko edycja pasek boczny.